Przez całe miesiące żył odległy i niedostępny, aż niespodziewany pocałunek przełamał lody, a zimny człowiek zatracił się w pasji. Zasubskrybuj ten kanał, zostaw swój komentarz. Codziennie zamieszczamy takie filmy, kontynuując. Była wczesna godzina w Warszawie, gdy Izabela Nowak pchała wózek sprzątający przez puste korytarze najbardziej imponującego budynku biznesowego przy Alejach Jerozolimskich. Jej kroki odbijały się echem od zimnego marmuru, przerywając ciszę panującą między salami konferencyjnymi a szklanymi biurami. W wieku 26 lat znała każdy zakamarek tego budynku lepiej niż własny dom na Pradze Południe. Jej spracowane dłonie trzymały szmatkę do sprzątania z tą samą determinacją, z jaką trzymała swoją godność, mocno, nawet gdy wszystko wokół próbowało ją złamać. Tamtej nocy coś było inaczej. Światło na 40. piętrze pozostawało zapalone, złoty blask, który przecinał ciemność miasta, które nigdy nie śpi. Izabela zawahała się. Piętro prezydenckie zawsze było puste po 10 wieczorem, ale teraz świeciło to uparte światło, rzucając wyzwanie jej trzyletniej rutynie w tej samej pracy. Wtedy właśnie popełniła błąd, który na zawsze zmienił jej życie. Pomyliła drzwi. Zamiast wejść do sali konferencyjnej, pchnęła ciężkie mahoniowe drzwi, które prowadziły do prywatnego biura prezesa Imperium Holdingi, firmy budowlanej, która wzniosła połowę warszawskich drapaczy chmur, i znalazła się twarzą w twarz z Gabrielem Wiśniewskim. Był tam, siedział na swoim wózku inwalidzkim, jego ciemne oczy utkwione w papierach rozrzuconych na stole. Wypadek sprzed 2 lat, katastrofa helikoptera, o której gazety pisały tygodniami, pozostawił jego nogi sparaliżowane, ale w żaden sposób nie zmniejszył intensywności jego spojrzenia. W wieku 34 lat Gabriel był uważany za jednego z najbardziej wpływowych biznesmenów w kraju, właściciela fortuny szacowanej na miliardy, a także najbardziej wycofanego. Kiedy podniósł wzrok i zobaczył ją stojącą w drzwiach, stało się coś dziwnego. Izabela nie odwróciła wzroku, nie przeprosiła, jąkając się, nie okazała litości ani zażenowania, po prostu spojrzała na niego tymi brązowymi oczami, które zdawały się widzieć w życiu znacznie więcej niż powinny. Zgubiła się pani, powiedział Gabriel, jego niski głos przecinając ciszę. Zgubiłam się, potwierdziła Izabela, nie spuszczając wzroku. Ale, jak się wydaje, pan również. Coś w jej odpowiedzi go zaskoczyło. Dawno nikt nie rozmawiał z nim tak, jakby był tylko człowiekiem, a nie biedaczkiem na wózku inwalidzkim czy potężnym, nietykalnym biznesmenem. Zawsze było jedno albo drugie. Nigdy po prostu Gabriel. Jak to? Zapytał, marszcząc brwi. Jest 2 nad ranem, a pan jest tutaj sam, przeglądając papiery, jakby miały rozwiązać wszystkie problemy świata.
Izabela poprawiła swój prosty uniform, ale zachowała wyprostowaną postawę. To nie wydaje mi się zbyt odległe od bycia zagubionym. Gabriel poczuł, jak coś poruszyło się w jego piersi, uczucie, które głęboko pogrzebał od czasu wypadku. Ciekawość, być może, lub rozpoznanie. Ta kobieta, w swoim uniformie sprzątaczki i ze swoimi pracowitymi rękami, właśnie przejrzała go w sposób, w jaki drodzy konsultanci i renomowani psychologowie nigdy nie potrafili. Jak się pani nazywa? Zapytał. Izabela, Izabela Nowak. Izabela, powtórzył, jakby testował brzmienie w swoim własnym głosie. Jak długo pani tu pracuje? 3 lata. Nocna zmiana. Gabriel skinął głową powoli. Przez 3 lata przechodziła obok, niewidzialna jak wszyscy pracownicy sprzątający, a on nigdy jej nie zauważył. Ale teraz, w tej zawieszonej w czasie chwili, była jedyną rzeczą, którą widział. W kolejnych dniach życie Gabriela przybrało nieoczekiwany obrót. Doradcy firmy coraz bardziej naciskali na niego. Chcieli, żeby się ożenił, żeby pokazał osobistą stabilność, aby uspokoić inwestorów, którzy kwestionowali jego zdolności przywódcze po wypadku. Rodzinna firma zbudowana przez 3 pokolenia Wiśniewskich była zagrożona, a Gabriel wiedział, że potrzebuje szybkiego rozwiązania. Wtedy przypomniał sobie o Izabeli. Sprzątała okna na 20. piętrze, kiedy ją ponownie spotkał. Tym razem nie było to przypadkiem. Muszę z panią porozmawiać, powiedział Gabriel, podjeżdżając bliżej na wózku. Izabela przerwała to, co robiła i odwróciła się. O czym, panie Wiśniewski? Gabriel. Może mi pani mówić Gabriel, wziął głęboki oddech. I o propozycji, która może brzmieć szalenie. To, co zaoferował, było dokładnie tym, szaleństwem. Roczny kontrakt małżeński. Ona miałaby odgrywać rolę zakochanej żony na publicznych wydarzeniach, biznesowych kolacjach, spotkaniach towarzyskich. W zamian on pokryłby wszystkie koszty chemioterapii jej matki, pani Róży, która walczyła z zaawansowanym rakiem w Centralnym Szpitalu Klinicznym. 200 000 złotych, powiedział Gabriel, obserwując jej reakcję. Połowa teraz, połowa po zakończeniu umowy, oprócz wszystkich kosztów medycznych. Izabela poczuła, jak grunt usuwa się jej spod stóp. To było więcej pieniędzy, niż zdołałaby uzbierać przez 10 żyć, pracując jako sprzątaczka, ale coś w spojrzeniu Gabriela ją niepokoiło. Nie ze złośliwości, lecz z powodu bólu, który rozpoznała. To było to samo spojrzenie, które widziała w lustrze każdego ranka. Kogoś, kto robił to, co musiał, aby przetrwać.
A co pan na tym zyskuje? Zapytała. Wiarygodność, stabilność, wizerunek człowieka, który pokonał trudności i znalazł miłość. Gabriel nie odwrócił wzroku. Chcą zobaczyć, że nie jestem tylko gorzkim kaleką na wózku inwalidzkim. Słowo zabrzmiało jak policzek. Niech pan tak nie mówi. Dlaczego? Taki jestem. Nie jest pan. Stanowczość w głosie Izabeli go zaskoczyła. Jest pan wieloma rzeczami, Gabrielu Wiśniewski, ale kaleka nie jest jedną z nich. To był drugi raz, kiedy całkowicie ją zaskoczyła. Umowa została podpisana w deszczowe marcowe popołudnie w najdroższej kancelarii prawniczej w Warszawie. Zasady były jasne. Cywilizowane współżycie, przekonujące wystąpienia publiczne, oddzielne sypialnie, brak fizycznego lub emocjonalnego zaangażowania. Gabriel jasno to określił. Nie dotknie jej, nie będzie od niej oczekiwał niczego poza uzgodnioną rolą. To był tylko biznes. Izabela przeprowadziła się do jego apartamentu na Mokotowie w następnym tygodniu, niosąc tylko dwie walizki ze swoimi nielicznymi ubraniami i zdjęciem matki, które zawsze zabierała ze sobą. Dom był ogromny, nowoczesny, zimny. Wszystko było przeciwieństwem małego mieszkania, w którym dorastała. Ale najbardziej uderzała ją cisza. Gabriel żył w niemal grobowej ciszy, przerywanej jedynie dźwiękiem kół jego wózka na drewnianych podłogach. Pierwsze dni były dziwne. Prawie ze sobą nie rozmawiali, poza obowiązkowymi dzień dobry i dobranoc. Gabriel wychodził wcześnie do firmy i wracał późno, zawsze zamknięty w swoim prywatnym biurze. Izabela korzystała z okazji, by zwiedzać dom, dbać o rośliny, których nikt nie podlewał od miesięcy, gotować posiłki, które jedli w milczeniu. Ale stopniowo zaczęły się zmieniać drobne rzeczy. Gabriel zauważył, że zawsze zostawiała świeżą kawę w termosie, kiedy wracał. Zauważył, że rośliny na tarasie znów były zielone. Zauważył, że w domu pachniało domowym jedzeniem, a nie przemysłowymi środkami czyszczącymi, których używały inne pracownice. Izabela zauważyła, że słuchał muzyki klasycznej podczas bezsennych nocy. Zauważyła, że dużo czytał, książki filozoficzne, biografie, powieści, zawsze pozostawione otwarte na stole w salonie. Zauważyła, że w poniedziałki był bardziej spięty, bo były to dni spotkań z zarządem. Pierwszy raz, kiedy naprawdę rozmawiali, był w czwartek wieczorem. Gabriel był w bibliotece, patrząc na partyturę Chopina, kiedy Izabela weszła, by poszukać książki, którą czytała. 100 lat samotności, którą znalazła na półce. Gra pan na pianinie? Zapytała, wskazując na partyturę. Gabriel podniósł wzrok, zaskoczony. Grałem przedtem. Przed czym? Przed wypadkiem. Zamknął partyturę. Trudno grać tylko rękami, kiedy twoja podstawa nie działa.
Izabela podeszła powoli. Mogę zobaczyć? Gabriel zawahał się, ale podał partyturę. Ona ją obejrzała, choć nie umiała czytać nut. Moja matka zawsze mówiła, że muzyka rodzi się w duszy, nie w kończynach, powiedziała Izabela. Może pan tylko musi znaleźć nowy sposób, żeby ją wypuścić. Bez zastanowienia położyła dłoń na dłoni Gabriela. Delikatny i krótki dotyk. Ale to wystarczyło, by świat się zatrzymał. Po raz pierwszy od wypadku Gabriel poczuł coś więcej niż drętwienie. To nie było fizyczne odczucie. To było coś znacznie głębszego i bardziej przerażającego. Izabela zdała sobie sprawę z tego, co zrobiła, i natychmiast się cofnęła. Jej policzki poczerwieniały. Przepraszam, ja nie... Nie, powiedział Gabriel, głos niższy niż zwykle. Nie przepraszaj. Tamtej nocy żadne z nich nie mogło zasnąć i oboje wiedzieli, że coś się między nimi zmieniło. Coś, czego umowa nie przewidywała i na co żadne z nich nie było przygotowane. To był początek upadku, którego żadne z nich nie mogło kontrolować. Następne tygodnie były ostrożnym tańcem między zbliżaniem się a dystansem. Gabriel zaczął jadać kolację w salonie, zamiast zamykać się w biurze. Izabela zaczęła więcej opowiadać o swoim życiu, o matce, która wychowała ją sama po tym, jak ojciec je opuścił, o trzech pracach, które musiała utrzymywać, aby opłacić studia pielęgniarskie, których nigdy nie ukończyła, o marzeniach, które nauczyła się chować głęboko w szufladzie. Gabriel z kolei zaczął otwierać się w sposób, w jaki nie robił tego od lat. Opowiedział o presji zarządzania rodzinnym imperium, o tym, jak wypadek sprawił, że wszystko kwestionował, o izolacji, którą wybrał jako ochronę i o tym, jak ona, Izabela, tworzyła rysy na wszystkich ścianach, które zbudował wokół swojego serca. Ich pierwsze oficjalne publiczne wystąpienie miało miejsce na balu dobroczynnym Szpitala Dzieciątka Jezus. Wydarzeniu, na którym warszawska elita spotykała się, aby być widzianą i widzieć. Izabela miała na sobie granatową sukienkę, którą Gabriel kazał uszyć specjalnie dla niej, i była zdenerwowana jak nigdy w życiu. Spokojnie, szepnął Gabriel, gdy dotarli do hotelu Bristol, gdzie odbywało się wydarzenie. To tylko jedna noc, kilka zdjęć, kilka uścisków dłoni i wracamy do domu. Ale to nie było tylko to. Kiedy Gabriel przedstawił ją jako swoją żonę biznesmenom, dziennikarzom i celebrytom, coś zmieniło się w sposobie, w jaki ją traktował. Jego ręka nie opuszczała jej ręki. Jego oczy nie odrywały się od jej twarzy. A kiedy orkiestra zaczęła grać i inne pary wyszły na parkiet, zaskoczył ją. Zatańcz ze mną, poprosił Gabriel. Nie możesz, zaczęła Izabela. Mogę. W inny sposób, ale mogę.
Delikatnie przyciągnął ją do wózka. Izabela uklękła obok niego, a Gabriel złapał jej dłonie, prowadząc ją w wolnych i delikatnych ruchach. To nie był taniec w tradycyjnym sensie, ale było to coś bardziej intymnego, bardziej prawdziwego. Gabriel bez słów mówił, że ona sprawia, że zapomina o wszystkich ograniczeniach i to tam, w tym momencie, wszystko się zawaliło. Na oczach całej warszawskiej elity Gabriel zrobił to, czego obiecał nigdy nie robić. Pochylił się do przodu i ją pocałował. To nie był pocałunek na pokaz dla kamer. To był pocałunek kogoś, kto nie mógł już udawać. Kogoś, kto całkowicie stracił kontrolę. Pocałunek trwał zaledwie kilka sekund, ale rozpalił wszystko między nimi. Kiedy się rozdzielili, Gabriel zobaczył w oczach Izabeli to samo rozpaczliwe uczucie, które sam odczuwał. Przekroczyli linię, której nie dało się cofnąć. Od tamtej nocy napięcie w domu stało się nieznośne. Gabriel ponownie ukrył się w biurze, ale tym razem nie z obojętności, ze strachu. Strachu przed tym, co czuł, strachu przed tym, co to oznaczało. Strachu przed oddaniem się komuś, kto mógł odejść w każdej chwili. Izabela z kolei zastanawiała się, czy pocałunek był prawdziwy, czy tylko kolejnym przekonującym przedstawieniem, ale spojrzenia trwały, dłuższe, bardziej intensywne. Dłonie zbliżały się podczas cichych kolacji. Fizyczna bliskość stawała się prawie nieznośna. To Izabela podjęła inicjatywę, by go skonfrontować. Nie mogę już, powiedziała, wchodząc do biura bez pukania. Nie mogę dalej udawać, że ten pocałunek się nie wydarzył. Gabriel nie podniósł oczu od papierów. To był tylko pocałunek, Izabela, dla kamer. Kłamstwo. Jej głos zadrżał. Wiesz, że to kłamstwo. Co chcesz, żebym powiedział? Gabriel w końcu spojrzał na nią, a ona zobaczyła, że cierpi tak samo jak ona. Że się w tobie zakochałem? Że myślę o tobie każdej sekundzie dnia? Że ten absurdalny kontrakt stał się najbardziej prawdziwą rzeczą, a jaka kiedykolwiek wydarzyła się w moim życiu. Cisza, która nastąpiła, była ogłuszająca. Dokładnie to chcę, żebyś powiedział, szepnęła Izabela, bo ja też to czuję. Gabriel zamknął oczy, jakby jej słowa sprawiały mu fizyczny ból. Izabela, nie mogę ci dać tego, na co zasługujesz. Nie jestem tym człowiekiem, co wcześniej. Nie mogę nawet... Przestań. Podeszła i położyła dłonie na jego twarzy. Myślisz, że mnie to obchodzi? Myślisz, że to, co czuję do ciebie, ma cokolwiek wspólnego z twoimi nogami? Ma wszystko. Gabriel gwałtownie się odsunął. Jestem złamanym człowiekiem, Izabela. Zasługujesz na kogoś, kto może. Kto może co?
Izabela uklękła przed jego wózkiem. Kogoś, kto może mnie nosić na rękach. Kogoś, kto może ze mną biegać po plaży. Złapała jego dłonie. Gabrielu, to, co mi dałeś przez te miesiące, nie miało nic wspólnego z twoimi nogami. Sprawiłeś, że czułam się widziana, doceniona, inteligentna. Sprawiłeś, że uwierzyłam, że mogę być kimś więcej, niż zawsze myślałam, że mogę być. Gabriel spojrzał na nią i po raz pierwszy od wypadku pozwolił sobie poczuć nadzieję. A jeśli się nie uda? Zapytał, jego głos był prawie szeptem. A jeśli się uda? Pocałowali się ponownie, tam w biurze, i tym razem było inaczej. To był pocałunek całkowitego oddania, dwojga ludzi, którzy w końcu przestali walczyć z tym, co nieuniknione. Ale świat zewnętrzny nie zamierzał zostawić ich w spokoju. W następnym tygodniu Robert Wiśniewski, wujek Gabriela i wiceprezes firmy, odkrył prawdę o początkowym kontrakcie. Wynajął prywatnego detektywa, aby zbadał Izabelę, aby chronić interesy rodziny, jak to ujął. I teraz miał w ręku całą dokumentację, która dowodziła, że małżeństwo było farsą. Albo pozbędziesz się tej sprzątaczki, powiedział Robert podczas napiętego spotkania w biurze, albo ujawnię wszystko mediom i zarządowi. Wyobraź sobie nagłówek. Dziedzic Wiśniewskich płaci sprzątaczce, by udawała żonę. Gabriel poczuł, jak zimna złość wznosi się w jego piersi. Uważaj, co mówisz o mojej żonie. Żonie? Robert zaśmiał się z pogardą. Proszę cię, Gabrielu, wszyscy wiemy, kim ona jest. Oportunistką, która zobaczyła złotą okazję i ją wykorzystała. Wyjdź z mojego biura, natychmiast. Masz 48 godzin na podjęcie decyzji, powiedział Robert, wstając. Albo ona odejdzie, albo zniszczę was oboje. Tamtej nocy Gabriel opowiedział Izabeli wszystko. Widział, jak ból narasta w jej oczach, gdy rozumiała sytuację. Odejdę, powiedziała w końcu. Nie mogę pozwolić, żeby zniszczyli ci życie z mojego powodu. Nie. Gabriel złapał jej dłonie. Nie pozwolę ci odejść. Gabrielu, bądź rozsądny. Twoja firma, twoja rodzina to jest nic nie znaczą bez ciebie. Następnego ranka Gabriel zrobił coś, czego nikt się nie spodziewał. Zwołał konferencję prasową w audytorium firmy i przed dziennikarzami z całego kraju opowiedział prawdę. To tak, powiedział, patrząc prosto w kamery. Moje małżeństwo z Izabelą zaczęło się jako umowa handlowa. Potrzebowałem stabilności, aby uspokoić inwestorów. Ona potrzebowała pieniędzy na leczenie matki. Ale to, co wydarzyło się między nami, nie było w żadnym kontrakcie. Tłum reporterów eksplodował pytaniami, ale Gabriel kontynuował. Izabela Nowak nauczyła mnie, że siła nie ma nic wspólnego z chodzeniem, że miłość nie ma nic wspólnego z doskonałością.
Uratowała mnie od życia w goryczy i samotności, a jeśli to przeszkadza niektórym ludziom, to ich problem, nie nasz. Zrobił przerwę i spojrzał na Izabelę, która siedziała w pierwszym rzędzie ze łzami w oczach. A teraz, jeśli mi pozwolicie, mam prośbę. Z wielkim wysiłkiem Gabriel podniósł się z wózka inwalidzkiego. Nie mógł stać całkowicie prosto, ale opierał się na laskach, których zaczął używać podczas terapii, i podszedł do Izabeli. Izabelo Nowak, powiedział, głos drżał z emocji. Wyjdziesz za mnie? Tym razem naprawdę? Bez kontraktów, bez zasad. Tylko dlatego, że kocham cię bardziej niż myślałem. Że kogokolwiek można kochać? Izabela nie mogła mówić. Tylko skinęła głową, podczas gdy łzy spływały jej po twarzy. Ślub odbył się 3 miesiące później, podczas intymnej ceremonii w kaplicy Szpitala Ducha Świętego, tego samego szpitala, w którym pani Róża była hospitalizowana. Matka Izabeli, która dobrze reagowała na leczenie, została przewieziona do kaplicy na wózku inwalidzkim, aby zobaczyć, jak jej córka wychodzi za mąż. Wiedziałam, szepnęła pani Róża do ucha córki przed rozpoczęciem ceremonii. Od pierwszego dnia, gdy o nim mówiłaś, wiedziałam, że to nie tylko pieniądze. Twoje oczy błyszczały inaczej. Ceremonia była prosta, ale wzruszająca. Gabriel ciężko pracował na fizjoterapii i zdołał stać podczas składania przysięgi, opierając się na laskach. Kiedy ksiądz ogłosił ich mężem i żoną, pocałowali się przy aplauzie prawdziwej rodziny i przyjaciół, nie z obowiązku społecznego. Media miały podzielone opinie. Niektórzy nazywali ich oportunistami, inni odważnymi. Ale Gabriel i Izabela nie przejmowali się już opiniami innych. Znaleźli coś, co niewielu znajduje. Miłość, która transformuje, która leczy, która sprawia, że dwa przeciwstawne światy stają się jednością. Robert próbował zamachu stanu w zarządzie firmy, ale inni akcjonariusze zagłosowali za pozostaniem Gabriela. Jego historia przezwyciężania, połączona z doskonałymi wynikami finansowymi, przekonała nawet najbardziej sceptycznych. 6 miesięcy po ślubie pani Róża była w całkowitej remisji. Gabriel stał się orędownikiem polityk integracyjnych w firmie, zatrudniając więcej osób z niepełnosprawnościami i osób o niskich dochodach na stanowiska kierownicze. A Izabela wróciła do nauki, studiując zarządzanie przedsiębiorstwem na Uniwersytecie Warszawskim dzięki stypendium, które Gabriel stworzył dla pracowników, którzy chcieli podnieść swoje kwalifikacje. Nie żałujesz? Zapytała Izabela pewnego wieczoru, gdy byli na tarasie apartamentu, patrząc na światła Warszawy. Gabriel przyciągnął ją bliżej, pocałował jej włosy.
Że zakochałem się w upartej sprzątaczce, która ani przez sekundę nie miała dla mnie litości. Nigdy. A gdybym nadal była sprzątaczką, wtedy byłbym najdumniejszym mężem sprzątaczki na świecie. Zaśmiali się razem, a Gabriel zdał sobie sprawę, że dawno już nie pamiętał, jak wyglądało życie przed Izabelą. I nie chciał pamiętać. Teraźniejszość była znacznie piękniejsza niż jakakolwiek przeszłość. Tam, pod gwiaździstym niebem Warszawy, zrozumieli, że czasami najlepsze rzeczy w życiu przychodzą zamaskowane jako najgorsze momenty. Że prawdziwa miłość nie wybiera klasy społecznej, kondycji fizycznej ani okoliczności. Że dwoje ludzi może wzajemnie się uratować i stworzyć nowy świat, tylko dla siebie, gdzie liczy się nie to, skąd pochodzisz, ale kim wybierasz być. A kiedy Gabriel szepnął jej do ucha „kocham cię”, Izabela wiedziała, że to nie był koniec. To był dopiero początek najpiękniejszej historii, jaką razem napiszą.